Siemanko, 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 drugi luty. Dzisiaj zaczynam kolejny dzień. Wczoraj trochę się rozchorowałem, Filipińczyk musiał mój e, jeździć sam. Dziś pierwsze co z rana zaczynamy.
Zaczynamy, zaczynamy od płacenia mandatów.
Dokładnie, on dostał wczoraj, ja dostałem dzisiaj pięćset bacików za brak prawa jazdy.
O Jezu,
You also get ticket? five hundred? Oh, driver license. <laughs> Me also. Dobra, mandat już opłaciłem. Właśnie Filipińczyk tu przejechał. Tu patrzcie, turyści. Ticket? Ticket? Następny ticket dostał, następny mandacik. A oni sobie stoją na moście, na którym no nie da się inaczej przejechać, tylko trzeba przejechać mostem. I patrzcie. Trzech policjantów, czterech z jednej strony kontroluje i łapią wszystkich po kolei, za koleją. Jak tylko widzą turystę, od razu halcik i tyle. A tu są ci, którzy mnie złapali. I najlepsze jest to, że wysłał mnie na piechotę z buta, żeby poszedł zapłacić mandat i dopiero jak zapłacę, to dopiero mogę iść, mogę wrócić po skuter i mogę jechać dalej. Także stoi moja maszyna i jedziemy dalej. A oni dalej kontrolują. Trzy dni mam przynajmniej spokoju. Szybko śniadanko, bo już jesteśmy i tak opóźnieni o ponad godzinkę, bo musieliśmy mandat opłacić. Ziomek se kupił bilet do Polski na siódmego lutego, czyli za pięć dni. Ile zapłaciłeś?
Dwa trzysta za trzy loty.
dwa tysiące trzysta złotych za lot do Polski, na jakbyście chcieli lecieć. Raz, dwa, trzy, tak z dnia na dzień. Także no spora, spora kwota, ale jakbyście kupowali wcześniej, to w dwóch i pół tysiącach możecie się zmieścić w dwie strony. No i tak jak zawsze jedzonko lokalsów płacimy. Spadamy. Tutaj jest najlepsze i najtańsze. Żarłeś?
Pożarłem.
My już lecimy na następny punkcik. Wszystko jest gotowe. Nawigacja ustawiona, mamy piętnaście minutek i...
To sobie ustawię. Na tego wata, tak? Na tą świątynię?
No tam chciałeś, nie? Dotarliśmy na naszą pierwszą miejscówkę dzisiaj już. Będzie mała świątynia w dżungli. Nie będzie tu nic ciekawego, bo to tylko kościołek w dżungli, ale chciał tu przyjechać.
Już nie zwalaj na mnie. Świątynia, świątynia. Jak coś, to ja mogę spadać.
Wiem, no mówiłem, to kościołek tylko zwykły.
No to możemy się jeszcze przegibać tamtędy. Jakieś tam murki są.
Abracadabra.
Już takich dużo widziałem. Ale to jest fajne o tyle, że jest w dżungli. Nie wziąłem dronika, można było zrobić fajnego jednego szocika. Jak tylko dostanę adres w wiadomości, to będziemy wiedzieć co, gdzie i jak jutro, to wtedy ci dam znać. Na razie jedziemy do góry, nie? Ziomek chciał, żeby go zabrać na widoczki, to zabrałem go na jeden z fajniejszych punktów widokowych. Co prawda wypalają trawy rolnicy, ale i tak jest nawet przejrzystość spoko. My zrobiliśmy parę shotów i będziemy śmigać dalej, bo ja już tu byłem, także nie będę wam pokazywał za bardzo z powrotem tych samych miejsc w kółko jednych i tych samych. No i właśnie takie miejscówki lubimy. Sami Tajowie tutaj przyjeżdżają, także tu jest fajnie. Tu jest spokojnie, pusto, bez turystów, bez tego motłochu, bez tego wszystkiego. Dotarłem już na miejsce, tam w oddali jest ChiangMai, a tutaj znajduje się na wzgórzu, na świątyni z pomnikiem Buddy. Kolejny dzisiaj pomniczek. Really? Free?
Free.
Thank you. Nie chciał nic pieniążków.
Polatałem, pozwiedzałem. Lecę dalej za Filipińczykiem, bo mi gdzieś, kurde, zniknął i muszę go gonić. Pojechał chyba na żarcie. <laughs> O, i to są skutki właśnie jeżdżenia po wariacku, na wariackich papierach. O, tak się wygląda. O, nasz artysta kombinator.
Zawsze mam jakiś inny kask na głowie, nie? Muszę mieć pomagać, to są kurwa na rozmiar trzydzieści sześć. O kurwa, idę na bosaka.
Jeden z ostatnich punktów już dzisiaj. Jeszcze chyba na zachód słońca tylko pojedziemy.
Jesteś? Dobrze.
Lecimy dalej, bo już się kończy dnióweczka i nic by dzisiaj tak naprawdę nie pozwiedzali. Policja nam zepsuła dzień mandatami, a potem już było za późno, żeby ruszyć gdzieś dalej.
Takie pykanko.
Ale jutro śmigamy od samego rana. Siódma maksymalnie.
Nie muszę to lusterko do skutera załatwić, że nie muszę jutro tego zrobić.
I dzisiaj udało się zdążyć na zachodzik słońca. O, w odpowiedniej chwili. Patrz, prawie już zaszedł. Widoczek przedni. Chwilę posiedzimy, spadamy na jakieś żarełko. I co będziemy robić jeszcze dzisiaj? Chyba już bez planów.
Kurwa, nie mam pojęcia właśnie.
Sprawdzimy i zobaczymy.
Night bazarek, night, night markecik, może masażyk.
Masażyk? Co, też jesteś chory?
Cały czas mam tą kichawę.
Bo od tej klimy zasranej, pierdzielonej.
Czasem.
Kokunka.
Dawaj, już robotę.
I ta robota jest zajebista, nie? Zobacz, o takiej robocie stoi, otwiera drzwi wchodzącym, wychodzą.
I sam salutuję wszystkim.
Konkur, cieszy się. O, jaka ładna. Uhu, hu. Turystka.
Jest okej. Tam tego nakroił trochę, nie?
No.
No już tak sobie powiem pewnie, a jeszcze sobie dopierdolę przecież yy, sticky.
No,
<laughs> Sticky Mickey. <laughs>
ten jest krwisty bardzo.
No.
Ale tak gitara. Nie, dobra, czekamy na resztę. No i do tego jeszcze szaszłyczki. Już jednego opierdzieliłem. Bananek z jajeczkiem. No i shake, bo muszą być owoce. A sportowiec czeka na swoje żarełko, ale chyba nie dostanie. <laughs> To co, sportowiec, pojedzony?
No to jestem tutaj cały czas dożarty.
<laughs> I to smacznie.
Przeżarty.
Także co, dzięki za oglądanie w tym odcinku. My już spadamy, bo już jest dwudziesta druga, czas się kłaść do spania.
<laughs> No, do spania.
Jutro trzeba od... No, a co?
Na pewno.
<laughs> Jutro od rana trzeba działać i w ogóle, także co, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeżeli wytrwaliście w tym, zapraszam do subskrypcji. Zapraszasz? <laughs> I widzimy się w kolejnym.
Tak. Zgadzam się.
<laughs> Siema Jacku.